Kochani, spotykamy się przy mojej kawie grzybowej i mam nadzieję, że Wy też macie coś do picia. I temat dzisiejszego nagrania to temat dotyczący wielu kobiet. Jednak tak jak jedna z Was zauważyła, pisząc do mnie, że o zespole Hashimoto mówi się dużo, na temat zespołu Sjögrena jest mało informacji lub wcale, lub niektóre osoby w ogóle nie wiedzą, czym jest zespół Sjögrena, a przecież dotyka większości kobiet po 40 roku życia. Więc dzisiaj o tym, jaka to jest choroba, jakie ma objawy, jak możemy sobie z nią poradzić, a jakie też są przyczyny, z jakich ona wynika. I tu oczywiście też Was odeślę do pozostałych podcastów, które nagrałam nawet z Lilianą. A dlaczego, to już Wam opowiadam. Zacznijmy od tego oczywiście, czym jest zespół Sjögrena. Zespół Sjögrena to choroba autoimmunologiczna, zresztą tak samo jak Hashimoto, jak toczeń, jak różnego rodzaju inne choroby. Jest tak, że w pewnym momencie nasz układ odpornościowy zaczyna chronić, zamiast chronić, zaczyna atakować własne gruczoły, tu akurat produkujące wilgoć, głównie gruczoły łzowe, gruczoły ślinowe. Efektem jest suchość oczu i ust, ale też zmęczenie, bóle stawów, a czasami problemy z innymi narządami jak nerki czy płuca. I teraz skąd się to bierze? Słuchajcie, mówi się o predyspozycjach genetycznych. Oczywiście przyczyna do końca nie jest znana, dlatego że na choroby autoimmunologiczne tak naprawdę mają wpływ różne czynniki. Więc trudno jednoznacznie stwierdzić, że u ciebie akurat powód jest o podłożu genetycznym, a u kogoś innego wirusowym. Trzeba robić badania, wtedy możecie zadziałać. Więc nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała właśnie o tych predyspozycjach genetycznych, ale również podejrzewa się, że ma tu wpływ, hormony mają wpływ, ponieważ ta choroba, tak jak mówiłam, częściej dotyka kobiet, zwłaszcza po 40 roku życia, ale także wpływ mogą mieć infekcje wirusowe. Nie mówię tu o grypie, ospie i tym podobnych, nie. Między innymi wirus Epsteina-Barra, kręciłam się, cytomegalowirus. Nie wiem, co mi nie chciało przejść to przez gardło. W każdym razie, jak każda choroba autoimmunologiczna, układ atakuje własne komórki. I choć nie znamy dokładnej tej przyczyny, to jednak chcę Wam opowiedzieć o tych genach. No, wiecie, że jestem nutrigenomikiem również, więc nie mogę pominąć tego wariantu. Z reguły osoby, które mają wariant genów, zwłaszcza w obrębie układu HLA, To one mają większą predyspozycję do zachorowania na tą chorobę. Co to jest ten gen i dlaczego ma znaczenie przy chorobach autoimmunologicznych, już Wam tłumaczę, bo czasami się słyszy, że coś tam może być zapisane w genach, a coś się odziedziczyło. I w przypadku chorób autoimmunologicznych, jak zespół Sjögrena, naprawdę coś w tym jest. Dlaczego? Ponieważ jednym z ważnych elementów tej układanki, te geny, które w skrócie mówię HLA, to nic innego jak Human Leukocyte Antigen. Po polsku ludzki antygen leukocytarny. No i teraz przełożyć to jeszcze na język polski bardziej. To grupa genów, która koduje białka odpowiedzialne za rozpoznawanie, co jest nasze z naszego organizmu, a co jest obce w naszym organizmie, co wniknęło, co nie powinno tam być. Trochę jest takie jak wewnętrzny skaner układu odpornościowego, bo dzięki tym genom nasz organizm wie, co ma zwalczać, a czego nie. Ale u osób z predyspozycją do chorób autoimmunologicznych ten mechanizm się myli. I niektóre warianty genów HLA, tak jak HLA-DR3 czy DR4, ale bywa też B8, są one powiązane z większym ryzykiem rozwoju chorób właśnie takich jak zespół Sjögrena, jak reumatoidalne zapalenie stawów, cukrzyca typu pierwszego, celiakia czy toczeń. To nie znaczy, że mając taki gen na pewno zachorujesz, bo Wam wielokrotnie o tym mówię. To znaczy, że Twój układ odpornościowy może mieć tendencję do nadreaktywności. I wtedy wystarczą takie czynniki, które się pojawiają dodatkowo do tej puli genów, którą masz, i na przykład pojawi się silny stres, pojawi się jakaś infekcja, czy zaburzenia hormonalne, a wiadomo, że po 40 roku życia jest możliwe, żeby one się pojawiły, mogą one go uruchomić, ten poliformizm, który tam jest. No i dobrze, czy można się przebadać na to? Słuchajcie, genotypowanie HLA jest możliwe. My bardzo często w tych pakietach badań genetycznych MTHFR z UK, które można zakupić przez internet, tylko kosztuje to około 1000 zł. Z Lilianą interpretowałyśmy właśnie panele tych badań i HLA również tam było. Ale zwykle można zrobić takie badanie w kierunku tylko i wyłącznie tego typu genów w ramach diagnostyki immunologicznej czy przy dobieraniu dawców szpiku. Nie jest to badanie rutynowe, ale można je przeprowadzić. No dobrze, jeśli mamy obciążenie, co dalej z tym zrobić? Przy poliformizmach tego genu, czyli tych zmianach genetycznych, które się już aktywowały, Najważniejsze jest, słuchajcie, żeby zachowywać spokój, mniej stresu, więcej regeneracji, odpoczynku, uregulowany rytm dobowy, chodzenie spać o właściwej porze i o właściwej porze wstawanie, tak żeby naprawdę się wysypiać, dbać o odporność, dbać o mikrobiom, czyli tutaj z kolei mamy profilaktykę, właściwe odżywianie, świadome odżywianie czystym jedzeniem. O diecie jeszcze będę Wam mówiła, natomiast na pewno dieta przeciwzapalna, no i dbanie o nasz mikrobiom, czyli dobranie odpowiednich probiotyków po to, żeby wpływało to na naszą odporność. Wiecie, że odporność budowana jest w jelitach przez bakterie, które tam mieszkają, zwłaszcza przez bifidobakterie, ale lactobacillusy również. No i tutaj dobranie tego probiotyku. O wielu probiotykach ja już Wam mówiłam i są te dostępne informacje, więc polecam wrócić do nich, ale geny to jedno, pamiętajcie, a czy się uaktywniają, zależy to od środowiska, w którym żyjemy, czyli od naszego ciała, od stylu życia i od tego, na co jeszcze mamy wpływ, bądź nie mamy. Hormony w przypadku tej choroby to przede wszystkim wpływ estrogenów. Zespół Sjögrena to działa w ten sposób, że jeśli mamy estrogeny w zbyt dużej ilości, one działają bardzo prozapalnie na organizm, albo produkowane są w zbyt dużej ilości wtedy też, kiedy jest zbyt duże obciążenie organizmu i zbyt dużo stanów zapalnych, ale po 40 roku życia przede wszystkim występuje spadek poziomu estrogenów i to również może zaburzać równowagę układu odpornościowego i też sprzyja autoagresji. Mówiłam Wam również o czynnikach takich jak infekcje wirusowe, czyli wirus Epsteina-Barra, wirus cytomegalii, wirus zapalenia wątroby typu C czy HIV mogą również wywoływać reakcję autoimmunologiczną i ten mechanizm nazywamy mimikrą molekularną, gdzie wirus przypomina nasze własne komórki, a to prowadzi do błędnego ataku układu odpornościowego. I tu z racji tych wirusów ja Was zapraszam do odsłuchania i w opisie tego podcastu ja Wam podam link do podcastów, które nagrałam z Lilianą, ponieważ bardzo dużo osób zmaga się z tego typu infekcjami. Zarażamy się w młodym wieku bardzo często. Niektóre mogą być wirusy przenoszone z partnera na partnera.
w małżeństwie chociażby. No i niestety, ale no nie jest to przyjemne, bo one często żyją w zakończeniu nerwów, a ujawniają się wtedy, kiedy spadnie nam odporność. No dobrze, przy tym zespole objawy, o których już Wam wspominałam częściowo, ale najczęstsze z nich to suchość oczu, czyli takie uczucie piasku pod powiekami, pieczenie, światłowstręt, suchość w ustach, a w związku z tym trudności w przełykaniu, problemy z mówieniem, zwiększone ryzyko próchnicy. Oczywiście te wszystkie objawy nie występują jednocześnie. To nie jest tak, że od razu macie je wszystkie. Może część występować, a część uaktywnić się na przykład po jakimś czasie. Zmęczenie przewlekłe, nieustające po odpoczynku, to jest takie charakterystyczne właśnie. Bóle stawów, szczególnie rąk i kolan, i suchość skóry i błon śluzowych także w nosie i pochwie. Co może objawiać się na przykład bólami w czasie stosunku, suchość w nosie, no to też wyczujecie. Objawy mogą być różne u różnych osób, zmieniać się w czasie, natomiast interesuje Was zapewne, jak się to diagnozuje. Poza tym badaniem genetycznym, oczywiście wywiad, badanie fizykalne u lekarza, badanie krwi w poszukiwaniu przeciwciał charakterystycznych dla chorób autoimmunologicznych, test Schirmera mierzący produkcję łez, jeśli się zmagamy właśnie z tym problemem. No i też się czasami w celu oceny stanu zapalnego przeprowadza biopsję gruczołów ślinowych. Chcielibyście wiedzieć zapewne, jak sobie z tym radzić. Można poprzez różne rzeczy wpływać na zmniejszenie objawów zespołu. To tak jak z Hashimoto, że możemy je wprowadzić w remisję, tak samo i słuchajcie, tutaj z zespołem Sjögrena jest, ale skutecznie możemy łagodzić objawy, natomiast całkowicie tego nie wyleczymy, ale możemy trzymać w ryzach. Więc cóż, zalecają co niektórzy sztuczne łzy i śliny, dostępne bez recepty lub na receptę. Leki immunosupresyjne to oczywiście jest gestia lekarza i wasza, czy się na to zdecydujecie, ale możecie nawilżać powietrze. Jest to pomocne i w domu, i w pracy, więc też już nieraz Wam pokazywałam dyfuzory, olejki, tak żeby cały czas to powietrze było nawilżone. Dieta bogata w omega-3 wspiera działanie gruczołów. Nie tylko gruczołów, bo wiadomo, ja już wielokrotnie mówiłam Wam, jak działają kwasy omega-3 i żeby zwracać uwagę, jakich firm stosujemy kwasy omega. Natomiast no, rewelacyjnie działałoby w zespole Sjögrena ten, który ja przyjmuję, kwasy omega-3 z Eqology, o których Wam mówiłam, gdyż hydroksyapatyt tam jest, który działa przeciwwirusowo, ale też witamina A, która rewelacyjnie wpływa na nasze oczy, również na wilgotność, również działa przeciwwirusowo, więc tutaj polecałabym ten rodzaj kwasów omega. Pić dużo wody małymi łykami przez cały dzień, unikać dymu tytoniowego, klimatyzacji, do skóry błon śluzowych stosować nawilżające kosmetyki, słuchajcie. A oczywiście dbać o odpoczynek, redukcję stresu, gdyż on nasila jeszcze objawy. Mówi się też często o diecie śródziemnomorskiej, ale ja Wam mówiłam o diecie, że tutaj ważna jest dieta przeciwzapalna, więc wykluczenie glutenu, nabiału, cukru rewelacyjnie, tak jak już w przypadku Hashimoto się sprawdzi. Keto dieta, jeżeli możecie wejść w ketozę i jeżeli nie odrzuca Was od mięsa, jak najbardziej. Myślę, że można tu również pomyśleć też o diecie karniwora, gdyż ona również należy do tych diet przeciwzapalnych i spokojnie możecie sobie to stosować. Ale były też takie badania nad tym, jak pacjenci z tą chorobą stosowali dietę roślinną. Była poprawa przy przejściu na tą dietę. W jednym z opisów jest przypadek kobiet, które z zespołem Sjögrena, toczniem rumieniowatym i przeszły na tą dietę bogatą zielone warzywa liściaste, warzywa krzyżowe, kwasy omega i doświadczyły znaczącej poprawy objawów w ciągu 4 tygodni. To zależy, co ty czujesz, jak czuje twoje ciało. Jeżeli źle się czujesz z diecie keto, z tłuszczami i mięsem, no to raczej będzie dla ciebie lepsze co innego. Sami musimy wyważyć, bo nawet jak pójdziecie do dietetyka, on może wam zalecić to czy tamto, to jak ja mówię, dieta przeciwzapalna, jak najbardziej, no to tak naprawdę twój organizm może inaczej funkcjonować, lepiej się czuć na zupełnie czym innym. Należy słuchać swojego organizmu i działać intuicyjnie oczywiście. Teraz, kochani, to co jeszcze jest ważne, to oczywiście przy takiej suchości w jamie ustnej, poza tym, że zwiększa się ryzyko próchnicy, to ważne jest ograniczenie cukrów prostych, które mogą sprzyjać próchnicy. Oczywiście osoby, które starają się nawodnić, żeby nie mieć tak suchej tej błony śluzowej, którą ja już zaczynam mieć suchą pomału. Poczekajcie, łyk kawy.
To po spożyciu to trzeba uważać, ponieważ po spożyciu alkoholu, kofeiny czy pikantnych potraw niestety wysuszamy tą błonę śluzową, a to nie jest korzystne. Więc nawadniajcie się, korzystajcie z tego, z czego można i dbajcie też o miękką konsystencję pokarmów, unikając suchych, twardych produktów, które mogą podrażniać te błony śluzowe. Kochani, jakie można stosować zioła? I tutaj też o grzybach Wam wspomnę, natomiast z naturalnych produktów no chcę Wam powiedzieć, ponieważ ułożyłam recepturę do wsparcia organizmu w zespole Sjögrena na prośbę naszej koleżanki ją stworzyłam. No i właśnie dzisiaj wprowadziliśmy ją do sklepu, dlatego też pomyślałam, że dobrze będzie, jeżeli nagram Wam podcast i będziecie mogli w każdej chwili tego wysłuchać. Szałwia lekarska, znana z właściwości antyseptycznych i ściągających, może być pomocna w płukankach do jamy ustnej, łagodząc suchość i podrażnienia. Siemię lniane, wiecie, że też zawiera śluzy roślinne, zresztą tak samo jak lipa. I słuchajcie, może nawilżać błony śluzowe i wspierać trawienie. Rumianek, właśnie też dzisiaj go wrzuciłam do sklepu, działa przeciwzapalnie i łagodząco. Może być stosowany, słuchajcie, w formie naparów do picia czy do płukania jamy ustnej. Uwielbiam rumianek i bardzo lubię go pić w ciągu dnia. Ale także melisa i kozłek lekarski są takimi ziołami, które działają uspokajająco, wyciszająco, redukując stres, a też właśnie obniżają wtedy objawy chorób autoimmunologicznych. Natomiast to, co mogę Wam z grzybów polecić, to na pewno reishi, ze względu na właściwości immunomodelujące, może wspierać równowagę układu odpornościowego. Równowagę. Nie aktywizować go, żeby jeszcze bardziej walczył, tylko pamiętajcie, że to są adaptogeny. Grzyby są adaptogenami, co oznacza, że wyrównują te rzeczy, które u nas się w organizmie dzieją. Kordyceps może również wspierać poziom energii i wytrzymałość, co jest istotne przy przewlekłym zmęczeniu. No i chaga, czyli ta huba, o której zawsze wszyscy mówią, taka czarna na brzozach, bogata jest w przeciwutleniacze, wspiera organizm w walce z wolnymi rodnikami, ale również jest przeciwwirusowa, więc wiecie, nie ma jako takich badań, tak, nad ziołami, nad grzybami, akurat konkretnie w tej chorobie.
Jest mała ilość badań w ogóle w chorobach autoimmunologicznych, ale widzę po osobach, które stosują grzyby same po sobie, jak wiele mi pomogły, zioła również. No i jeżeli tradycyjna medycyna nie daje sobie rady, to ja myślę, że lepiej jest spróbować pić sobie grzyby, pić sobie zioła, wpływać naturalnie na ten organizm, bo nie sztuką jest połknąć jedną tabletkę, byle szybko, byle zadziałało, a w spisie pełno różnych ubocznych powikłań, które mogą nastąpić po zastosowaniu. A więc powiem Wam, no ja jestem tak nastawiona, że wolę korzystać z tego, co jest naturalne, niż połykać tabletki, więc mam nadzieję, że i Wy macie takie podejście. Wiem, że to dłużej trwa. Ja wiem, że to dłużej trwa i że mniejsza jest możliwość szybszego wyjścia z danej choroby, ale no od nas zależy, czego potrzebujemy. I ważne jest, żeby pamiętać, że każdy organizm reaguje inaczej, a stosowanie ziół i suplementów powinno być skonsultowane z lekarzem i z fitoterapeutą, dlatego że na pewno gro z Was przyjmuje jeszcze inne leki, ale pamiętajcie, że dieta i właściwe funkcjonowanie to podstawa w każdej chorobie.